Dobra, cześć wam. Gdzie tam wy? Chyba w 39 dniu, tak, 39 dniu. Już ranek z wykwit. Ale zobaczmy, o co chodzi. Wiecie, no teraz tak, brakuje nam mięcha. Mięcho nam się skończyło. No i teraz pytanie. Albo idziemy tutaj klepać sobie trochę tych pająków, albo idziemy na bagna. Pójdziemy na początek, słuchajcie, na bagna. Odłóżmy sobie część materiału, potrzebować. Tego nie potrzebujemy, tego nie, to może zostać. Dobra, mamy Dark Rock Sworda. Wypadałoby się w końcu z PK-ami nasz. Słuchajcie, wypadałoby się z HP, znaczy z HP, z Sanity. Wiecie? Wypadałoby obniżyć nam Sanity do poziomu takiego któregoś tam dnia, ale tylko któregoś. Więc na razie nie będziemy się tego czepiać. No i słuchajcie, mamy tak, mamy z broni Hambata, którego wypadałoby wykończyć. Dobra, spróbujmy się pobić z tymi mermami. Dobra, przetankujemy te mermy. Bo widzę jeden problem. Tutaj, bo chyba po ostatniej walce z Deerclopsem okazuje się pewnego rodzaju problem. Dobra, bierzemy się za te mermy. Klepmy je sobie. Bierzemy rybki, mermików i tego merma, nie. Tak? Tak? Klepanie. Teraz na klepmy mermę. No i dobra. Przeciwnik ciężki to nie był. O, jeszcze kolec macki. O, patrzcie, jak przyjemnie mi się to udało. Teraz na drugą stronę, bo tam widziałem wojnę pająki kontra macka. Patrzcie. Dobra, tutaj. Fajne klepy. Kończmy tą mackę. To wszystko.
Dobra, druga macka idzie wek. Dobra, zostawmy może to gniazdo. I idziemy jeszcze sobie popyramy po tych bagnach troszeczkę. Jest. Grzybów. Spoko grzyb. Zawsze spoko. Dobra. Do komarów komar podlega pod instant locka, więc spoko. Słuchajcie. Trochę połazimy po tych bagnach jeszcze. Fajnie byłoby. Dobra, zbadajmy sobie, dokąd prowadzi ten nasz wormhole. No i zobaczmy, gdzie nas wyrzuci koleżka wormhole. Jej. No to powiem wam, trochę przypał jest. Znaczy tam nie jest to problem, nie? Tylko kurczę, ten wormhole jest taki sztapy rozmieszczony. Mamy co? My ogólnie jesteśmy. Dobra, my jesteśmy tu. Chodzić do domu powoli. Dobra, wzięliśmy sobie latarkę. Tyle na ile da przedmiotów, które zdobyliśmy na bagnach. Dobra, widzimy się w domu, ja was nie będę pytał. Tym jak biegam, zbieram golda i tak dalej, więc bo to bez sensu. Widzimy się za czas. No dobra, jesteśmy teraz w 44 dniu wiosny. Tak mniej więcej w połowie. Aktualnie produkujemy sobie żywność. Wygląda to tak, czyli całkiem miło. A lodówka nam sprawia, że to się tak szybko nie psuje i jest dobrze. Dobrze. To lodówę. By nam się ona czasem nie zbadżyła. Uk. A jeszcze wyjdzie nam jedna z tego. Uk. I zróbmy sobie może jeszcze kulek mięsnych. Nie, ciasteczka. Czekajcie, czekajcie, nikt nam tego nie zje.
Pudełka mieć już lepiej. I trzeba pamiętać o Wigfrid. Wigfrid je tylko mięsa, ciasteczka są wegańskie i może być wtedy problem. I zdziwko może być. Dlaczego Wigfrid tego nie chce jeść? No. Słuchajcie, jesteśmy też po pierwszej wojnie świń. Pokażę wam, jak to aktualnie wygląda w mojej sytuacji. 44 dzień. Całkiem spoko to wygląda. Mam te pole pułapek na przeciwko hordom psów, które już trochę nam zmęczą, ale i tak dajemy radę. Dalibyśmy radę bez nich. Już wam pokazuję jeszcze wioskę świnek, która nam tu powstała. Aktualnie świnek jest, no, troszeczkę mało. Chociaż? O ja cię pierdyle. Ale to jest głupie teraz, słuchajcie. Dobra, musimy przynieść tu piorunochron. Jeszcze postawić strażaka. Po co ja marnuję to latarnię? Dobra, idziemy po materiały na piorunochron. Dobra, jestem. Zabezpieczyłem tę wioskę piorunochronem. Oczywiście przydałoby się pójść pozyskać lodu. Zdobyć, postawić struktury antypożarowe, o takie jak tu na przykład. Oj, przepraszam. Powiercić. Strukturę antypożarową muszę trochę postawić. Ja mam materiały na nie. Dobra, muszę się rozeznać w sytuacji, będzie chciał. Przy następnym momencie. Plan. Miała być drobna misja, a mamy aktualnie taką roślinę tutaj w środku. Trzeba usunąć. Jak widzicie, w miarę sprawnie to poszło. Leaf meat się przyda jako dla nas na coś tam. To z lurplantami. Nie lubię ich wykorzystywać. Dobra, idziemy na, od razu polujemy sobie jakiegoś tam stworka. To już nieraz widzieliście. Wygląda takie panie, biegamy od punktu do punktu B. Mięso nam się przyda, mamy dużo miodu w bazie, więc spoko. 6 sztuk mięsa nam się przyda na pewno. Trąba z koło elefanta też nam się przyda. Nawet jakbyśmy trafili na wargi, nie ma tragedii. Trzeba pamiętać, żeby przygotować zestaw do szycia.
Szczęście mam jakiegoś takiego farta. Dokładniej przyszliśmy tu z misją Loot and złoto. Pytanie tylko, czy my lód znajdziemy tu. My tyle znajdziemy. 15 sztuk lodu mi trzeba, by zabezpieczyć wioskę. Którą antypożarową. Dobra. Zobaczmy, gdzie był ten znacznik. Jest znacznik. Trzecim. Gdzieś. No cóż, chyba nie tym razem. Chyba nie tym razem. Nie mamy chyba żadnych. Pokaż. Nie aż nic ciekawego, brakuje mi jeszcze. Lód jeszcze mamy w bazie. Dobra. Temat ogarnięcie o nazwie. O, tu widzę górkę złota, więc po nią już idę. I niestety w DST zwykłym jest ograniczony zasób złota. To żebyśmy wybrali się. Dobra, widzimy się z powrotem w bazie. A ja chyba tam mam jeszcze złoto, tylko nie pamiętam, ile kosztuje jedna dioda. Patrz. Dioda kosztuje. Jest. Aż gdzieś mam. Chyba mam. Dobra, widzimy się już w bazie. Się postaram ogarnąć.
Dobra, słuchajcie, jestem akurat na styk z złotem jestem. A w zasadzie tu już jestem bez złota. Mamy Ice Diplomatic. Mamy pierwszą naszą taką ważniejszą antypożarową. O, ideolo chyba. O, ideolo na całą wioskę. Jeden firefighter, super. Idealnie na styczek. Idziemy się jeść. Wyspać do rana. Nie wiem, zgubmy sobie tą całą grupkę. Moglibyśmy się przenieść do, słuchajcie, robimy łódkę. Słuchajcie, trochę złota. Tego wypada. Troszkę desek, jakiś tam kamień. Mamy coś, no. Materiały nas. Źródło morza. Zobaczmy. Struktur. Thermal Mirror. Tu jeszcze powinien mieć jakąś. Nie wiem jaką. Dobra, mamy 3 sztuki złota, to spoko. Może to wypalmy. Czego nam tu brak? Tu możemy zostawić ten Sea Water. Nie wiem, jak on działa, nigdy nie pamiętam. Ale mniejsza o to. Zbieramy sobie żywność, jakieś rybajery. Odłóż może. Najedzmy się przed snem, żeby nas nie biło rano. Słuchajcie, no. Jedz do tenta. Jaką mamy sytuację? Mamy full psychę. Jedzmy sobie jedną sztukę z miodem. Mamy sporo tego jedzenia, więc spoko. Miodu. Trochę tego. Zostaćmy jakąś roślinkę w naszej Advanced Farmie. I to by było tyle.
Tu, a tu. Dobra. Deski. Dobra, słuchajcie, trochę O, tam za wielka bitwa. Zobaczcie. Wielka bitwa nastąpiła. Killer Bee kontra... Zbieramy i dajemy drapaka, nie? Jak? Plan na rozbudowę tego to magazynu jest. Zgubić te pszczoły. Zabójcze Killer Bee. Dobra, wracamy. Dobra, ale widzimy się, jak skończę magazyn budować, bo to nie ma sensu zaciąganie. Albo wiecie, widzimy się wy. To będzie taki krótszy odcinek. Prawda. A wróci. Leczy, ja nie będę zbijał. Nie rąbać drewno. Tą chwilę już uzbieram tego drewna tam troszkę. Pewnie zabiję z kilka drzewców. Nie no, dasz ty spokój. Będę ci musiał pokazać. Tak. Widzicie, jaka uparta. Jasna szota, nie? Dobra. Widzimy się, jak uzbieram drewna. Dobra. Z powrotem. Na krótką chwilę. Chować nam jednej deski. Na większy magazyn. Okej. Dlatego sobie to zaraz do 3 desek. Dobra. Myślę, że nasz magazyn już będzie w miarę ok. Już posadziłem trochę nowych drzewek w okolicy. Na jedną deskę. Czekam i czekam na tego drzewca. I słuchajcie, nie ma drzewca. Nie wiem, ile już drewna drzewek ścięłem. A drzewc jak na złość dalej nie chce się pojawić. Nie jest to jakiś turbo problem, bo ja policzyłem 4 deski, to jest te 3 skrzynie, to muszę 9 mieć desek, czyli to jest 4, to jest 16, czekaj.
I trzeba 9 desek. Dobra, skoczymy sobie. Nie wygląda to za ładnie, ale mam to gdzieś. To nie ma wyglądać, to ma służyć. Dobra. Zróbmy sobie tych desek jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Doskonale. Jeszcze jedno i będę potrzebował, czyli 3 razy muszę. To jest, czekajcie, 3 razy 4 to jest 12, więc jeszcze 12 drewna potrzeba mi. Staramy się unikać ścinania guzowatych drzew, nie dają szyszek, nie mamy wtedy możliwości. Już wam mówię, robienia czego? Nie mamy wtedy możliwości sadzenia szyszeczek. Jeżeli ktoś by pomyślał, że szyszki, o, szyszki gniją, nie gniją szyszki. Nasiona gniją, ale szyszki już nie. Będziemy mieli 12 razy drzewo. Super. Znaczy 12 razy szyszkę. Za chwilę sobie je posadzimy, nie? Dobra, super. Mamy na ostatnią skrzynkę, więc raz, dwa, trzy. No. Stawisz tą skrzynię, Wigfrid. Dziękować. No. Także wygląda sytuacja aktualnie tak. Muszę tam zapchać ten odcinek. Nie jest to zbyt ciekawe. To nie szyszek, ale trzy przygód z Rudą Wigfrid. A ja sobie